Napuścimy trochę wody, bo pszczoły intensywnie latają, a tu wypuściłem wszystką wodę, nie ma. Zawsze sobie tam siadały na tym wodospadzie i piły, ale napuścimy. Zaraz będą miały. <clears throat> I będzie ok, nie? Niech piją, a co? Wody im żałować. A jest ich tu dużo, pracują wszędzie dookoła. <laughs> Napuścimy.
I wake to see your golden smile, feel of a thousand kisses. Oh, please stay a while. I reach up to hold your sunlit face. Feels like a handful of silk now. I'm in your warm embrace. Oh, I hope this feeling lasts till the oceans turn to glass and the world around us turns and fades to black. Together we'll hold back the sun in this moment forever young. Against the stream of time we'll run, baby. We'll hold back the sun. This feeling moves me.
Dobra, zakręcimy. Będą zadowolone. Teraz mają picie u góry, na dole. Tam to nie za bardzo. Jeszcze tu mogą sobie pić. Tu mogą sobie pić. O, jakaś pszczoła się topi. Idziemy ją uratować. Jak one się topią? Przecież mogą sobie na brzegu usiąść. Dlaczego one się topią? Oh my god. Dlaczego wy się topicie?
Przecież możesz sobie na brzegu usiąść. I wszystko. Susz się teraz. No, tamta mądra. Na brzegu sobie pije i już. A ty co? Na wodzie chciałaś siedzieć i co? To się nie utop znowu. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Wysusz się, kochana. Wysusz się. O tak. A tu coś dziwnego siedzi. Co to takiego? To żywe jest. Przerażające. Chyba to jest żywe. Ale nie widziałem nic takiego wcześniej. <laughs> Yeah. No każdy chce pić, o to zobaczcie, ile martwych jest. Innych zwierząt. Każdy chce pić, tylko kurzu tu wczoraj nakurzyłem. <clears throat> Ale sobie dadzą radę. O, tam piją sobie. Proszę. Jak pięknie. A tu gdzieś popiły. No dobra. Ta nie wiem, czy jeszcze ona jest świadoma wszystkiego, co się dzieje. Tyle w wodzie może było. Kurde, znowu jest cegła. Ktoś mi cegłę znowu wrzucił. Widzieliście, kto to robi? Ja nie wiem, kto to robi. Ostatnio była ta, teraz ta. Czyżby to Boston albo Berta? <clears throat> Ile tu mamy na budziku? Przy okazji, jak tu przechodzimy. O, 26,2. Nieźle, nie? Nieźle. Okulary. Zaniesiemy na miejsce, nie? Żebyśmy nie szukali później. Ale można je przepłukać wodą trochę. <clears throat> Przepłuczemy je wodą. Niech sobie wyschną.
Okej. No dobra. Lato, dzisiaj już lato. Wiecie, co zrobimy? Zrobimy to, że spuścimy trochę wody. Spuścimy wody. Weźmiemy to. Wyciągniemy. Okej. O, to nie jest za długie. To nic to nam nie da. Nieważne, w którym miejscu. Spuścimy wodę. Napuścimy ten, świeżej wody. Akurat w to miejsce to ja nie chcę, żeby tu leciało. Tutaj. O. Spuścimy trochę wody, z 30% i dopuścimy świeżej, nie? Nie ma tutaj za bardzo takiego ruchu tej wody i filtra dużego. Tak, pięknie rosną. Wszystkie się przyjęły, słuchajcie. Łatwa w uprawie. No ta jakaś taka, ta jest, nie wiadomo co z nią będzie. No rośnie, widać, rośnie. Wszystkie się przyjęły. Także prosta roślina w uprawie. Tak naprawdę. Z naszych stronków popękały wszystkie. Dobra, powieśmy. Tutaj powinny być zawsze tu. A to miałem kotom dać. To jest naturalne. Światło zgaszone. Naturalne to jest to. Może będzie się ktoś bawił. Brytnej, ale Brytnej nie ma teraz. Mają tyle zajęć teraz na podwórku. Chodzą w tom i z powrotem. Ostatnio chomika przynieśli. Chomika. Nie wiem, zazwyczaj ten. <coughs> No, który to? Billy przynosi takie chomiki. Także chomika dorwał gdzieś. Zjadł połowę, a połowę kurom daliśmy. Niestety. Zobaczcie. Tak wam pokażę. Jakie przyrosty są duże, nie?
W tym roku bardzo dużo przyrost. O, zobaczcie, to zielone wszystko. To jest przyrost tegoroczny, nie? Bardzo dużo urosła ta. Jednak tam chyba za mało wody jednak jest. O, już jest wysoka, kurde, ma z 2,5 metra to będzie gdzieś. Ile cienia już daje. Fajne, bo to takie liście ma gęste. Dobrze jest. Cieszę się, że ją tu posadziłem. No na tą chwilę się cieszę, <laughs> że ją tu posadziłem, bo nie wiem, co się okaże, że w czym będzie przeszkadzać, ale myślę, że nie będzie w niczym przeszkadzać nam tu. Jak takie drzewsko już jest duże, to jest trzeci rok, już jest duże. W porównaniu do <clears throat> tych drzewek tam, tych owocowych, które sadziłem wcześniej, to drzewsko nieźle, niezłe urosło. Niezłe już. No i dobrze, niech tak daje. Tak powinno być. Tłumnik leży, nie wstawiłem, odpowiadam na pytanie. Tam niektórych nie wstawiłem żadnego tłumnika, nawet nie zamawiałem. Będę w mieście, to się dowiem, ile kosztuje i pomyślę o tym, co robić. Co robić? Zamawiać czy nie i kiedy zamawiać, nie? No ale cenę trzeba poznać. O, sobie dom znalazł. Widzicie zielonego ludka z innej planety? Tak. Zauroczę cię. Będę cię tak chwalił, że ty uschniesz chyba. <laughs> Ty uschniesz chyba. A to zaraz się ten rozwinie. Co on taki mokry? Nie. Oset. Osty też ładne, nie? Spokój na wsi, słuchajcie. Czego więcej chcieć? Tak normalnie. Nie, naprawdę powiem wam, że kurde, jak ktoś ma emeryturę czy coś już, ja jeszcze nie mam, to kupienie takiego domku, no tak, żeby no był tam, podpicować go, żeby tam z 20 lat jeszcze <clears throat> posłużył. To jest super sprawa. Super sprawa. Co więcej trzeba?
O, już wyleciało trochę, ale minęło czasu. Sporo. Co? Starczy chyba, nie? Wystarczy tego dobrego. Ile kijanek teraz widać, a ryb nie widać kompletnie. Włączymy pompę i tyle. Niech się leje. Pohałasujemy trochę. Dawno nie chodziła. Kurde, może nie będzie chodzić. <laughs> Coś tam poleciało, ale muszę... <clears throat> Dobrze, zobaczymy jak to... No dobra, leci. Leci woda. W tą stronę leci i w tą stronę leci. Która szybciej naleci? <laughs> Ciekawe, czy to jakoś... No dobra, co? Mogę puścić tą w tą stronę, a tą w tą stronę. Żaden problem. No tam leci czysta. Widać, że czysta jest. <clears throat> To na razie wyłączę. Op. Chodź tutaj. Chodź tutaj, włożę ciebie do dziury. O. Kurde. Dobra. No dobra. Tak może być. Coś kapie. Robimy zamieszanie w tym basenie. Tu leci, tu leci. I niech leci. Trochę się odświeży woda, bo już dawno to przecież od momentu jak zalałem nic nie robiłem. A Nie, to co pomalowałem jest bardzo dobre, uważam. Dobrze się to trzyma. Nie widzę, żeby to pękało coś. Jest elastyczne, także myślę, że podobnie tam zastosujemy. Ryby żyją, nie pozdychały. To myślę, że ja też nie zdechnę, jak się wykąpię. <laughs> Z takim czymś później. Także dobrze jest, nie ma co. No dobra, uciekamy. Bawcie się dobrze w ten weekend. Ja już kończę. W poniedziałek zrobimy live'a. Jutro coś pobawimy się z czymś. Troszkę, nie za dużo. Pa!